Kochani, Krzysia, Automatyka do bram. Słuchajcie, wcześniej była walka z radiolinią tą, z tym pilotem oryginalnych ich. Słuchajcie, obiecałem wam sprawdzenie, czy jest możliwość wgrania Space'a zielonego do bramy, o, do tej radiolinii fabrycznej. Nie do tego zewnętrznego, tylko do tej radiolinii. Zobaczymy, co nie? Czy to się uda. <clears throat> Według tej instrukcji, jak się nie pomyliłem, to tak. LO wchodzimy. Później wchodzimy OK. Nie, jeszcze raz, przepraszam. LO. OK. Szukamy. Jeszcze nie. A to taka logika trochę. Tu jest wyjście. LO wchodzimy. LC wchodzimy. C1. Wchodzimy. C1 i zobaczymy, czy pójdzie pilot. Czekajcie, jeszcze raz. O, C1 i teraz. <laughs> Bingo. Było 12 razy był programowany, czy pilot się zaprogramował. Teraz zrobimy wyjście. Zawsze trzeba z tego wychodzić. OK. Wyjście. Zawsze trzeba z programowania wychodzić i zobaczymy, czy to zadziała. Kurde. Zobaczcie, działa. Pięknie. O. Także wszystkim polecam kupować piloty firmowe, a te śmietniki wyrzucać od razu z miejsca. Czyli mamy tak, Space, Scamę, jeden z najlepszych pilotów wchodzą, bez żadnego problemu. I z Faka też wchodzą, Gibata. Jak ktoś tam ma, nie wiem gdzie mam ten pilot. Mam gdzieś, o, mam pilocik. Ten też wchodzi, Gibata, pilocik. Proszę bardzo, nie wiem, który to było. Chyba nie ten, ten pierwszy. Nie, ten. Nie, czy ten. O, ten. Też ładnie wchodzi Gibata, o, zaprogramowany. Także polecam wszystkim zmiana pilotów z automatu od razu. Weszły mi dwa Space'y z zieloną diodą i z Faka LHS-a z Gibata. A resztę to nie chcę mi się próbować, trzeba się pobawić resztę. Ale da się dograć inne modele, przynajmniej fabryczne, jakieś lepsze piloty. Także trzymajcie się na razie, hej.